Tutaj właśnie też Darek się odniósł do... Momencik tutaj. Też takie powołania, prawda, do czego my generalnie jesteśmy powołani. Chciałem przeczytać dwa wersety tutaj z listu do Efezjan z 4 rozdziału. <clears throat> 11 i 12 jest taki. I on ustanowi jednych apostołami, drugich prorokami, innych ewangelistami, a innych pasterzami i nauczycielami, aby przygotować sobie świętych do dzieła posługiwania, do budowania ciała Chrystusowego. To jest to też, co właśnie Janek przeczytał. Wiecie co, ja wam powiem taką rzecz, tak każdy wiadomo, Bóg już ustanowił, że to nie, że On dopiero ustanowi za 5 minut, za 5 lat, za 20 lat. On już postanowił. On już nawet przed założeniem świata postanowił, kto, kim w jego kościele będzie, jaka cząstka będzie spełniała jaką rolę. Wiecie co, i tak do mnie tak dochodzi też tak wyraźnie po prostu. Ja będąc na tym etapie, na jakim jestem, no nie chcę sam siebie oceniać, bo ciężko mi siebie sam oceniać, jedynie Bóg mnie ocenia, prawda? Ja sobie po prostu nie wyobrażam teraz sytuacji takiej, że nagle, nie wiem, sobie tam gdzieś pasuję w czymś tam, dobra, nie trzeba aż tak bardzo, dobrze jest jak jest, mogę się patrzeć na innych, że no inni są dalej za mną, prawda, albo są jeszcze w jakiejś innej sytuacji. Ja nad mamie i Edycie mówiłem i siostrze mówiłem coś takiego, że jakby Bóg cokolwiek, nie wiem, mi coś takiego powiedział, że mam zrobić to i to i to by naprawdę było nawet taką rażącą postawą czy decyzją wobec, nie wiem, ich odczuć. Cokolwiek do mnie powiedział, zrób to, zachowaj się tak, to ja mówię, że po prostu ja bym nie mógł się w tym stanie już teraz, na jakim obecnie jestem, i zachować inaczej. Jeżeli Chrystus coś by do mnie powiedział, to po prostu ja nie mogę powiedzieć nie. To też nie chodzi, że ja mogę powiedzieć nie, ale ja po prostu nie chcę. Powiem szczerze, ja czuję coś takiego, że po prostu ja wiem, że jak ja bym powiedział nie, a czasami różnie się zdarzało w moim życiu, to ja wiem, że by mi z tym było bardzo, bardzo źle, bardzo, bardzo ciężko. I tak czasami bywały takie sytuacje, że coś się zrobiło jakoś tak inaczej. I wiem też, jak czasami takie sumienie boli, nie? Że jednak miałeś zrobić inaczej, bo Bóg chciałbyś tak zrobił, a w pewnych sytuacjach jakiś tam kompromis był w danej sprawie. Powiem wam szczerze, naprawdę ja sobie przynajmniej na tym etapie nie wyobrażam sytuacji, że po prostu ja, nie wiem, zaczynam sobie według siebie żyć, według chrześcijaństwa, tak jak żyje świat, albo idę na jakieś tam kompromisy. No, nie trzeba tak bardzo, naprawdę. Dla mnie to jest w ogóle, to oznacza według mnie tylko jedno, jeżeli jak już człowiek idzie na pewne ustępstwo, to idzie w śmierć po prostu. Już jest sprzeciwia po prostu jego woli. I w tym momencie, jeżeli ja cokolwiek robię, a to nie jest po jego myśli, to już się buntuję wobec niego. A wiem, jak to spotka generalnie buntowników. Naprawdę to jest ciężkie. Ja wiem, że Zanim my się takimi staniemy, takimi naprawdę mocnymi, takimi naprawdę totalnymi, nie wiem, tymi więźniami, niewolnikami Pana Jezusa, no to On też musi nas do tego przygotować. To nie jest tak, że już jesteś zanurzony, cyk, cyk, niewolnik, już wszystko na twoje barki wsadza. Nie. On stopniowo, powoli nam daje pewne rzeczy. On nas uczy, kształci, wychowuje, karci, smaga naszego dobra. My z czasem, jak chodzimy drogą naszego Pana, to po prostu On daje nam takie doświadczenia utwierdzające nas w tym i dające nam taką pewność, że wykonując każdy następny krok, idąc do góry, że my się na tyle utwierdzamy w tym, że po prostu poprzez każde kolejne doświadczenie zdobywamy taką pewność siebie, że, znaczy nie, ta pewność oczywiście nie z nas, ale pewność, że ja wiem, że będąc na tym etapie, ja mogę iść troszkę wyżej, potem mam inną próbę, inne doświadczenie, inną sytuację, ja wygrywam, podejmuję decyzję, Panie, niech się dzieje wola Twoja w moim życiu i przechodzę dalej, dalej, dalej. I on takimi malutkimi kroczkami prowadzi. Ja to widzę, powiem wam szczerze, właśnie też po sobie, że są takie sytuacje, że daje coś i daje też więcej, daje też możliwość podjęcia decyzji. I wiesz, czujesz w sercu, jaka jest wola Boża w tym momencie, jak ty się zachowasz, nie? No ciało będzie zawsze przeciwko Duchowi Świętemu, prawda? Wiemy, że człowiek, który pragnie żyć dla Boga, a ja jestem osobą, wierzę również, że my wszyscy tu jesteśmy ludźmi, skoro się zgromadzamy, nie dla zasady, nie po to, żeby tam sobie jakiś zająć czas, tylko po prostu by poznawać, by doświadczać, by nauczyć się po prostu jak żyć. Nawet w Mateusza jest napisane, po co idźcie, czyńcie uczniami wszystkie narody, ucząc je przestrzegać. My się sami musimy też uczyć przestrzegać tego wszystkiego. W jaki sposób? Wspólnie. Jeden ma takie doświadczenie, ma takie poznanie, ma taką mądrość i wiedzę, może tą wiedzą usłużyć, prawda? To jest też służba w Kościele. Usłużyć drugiemu, pokazać w pewnej sytuacji, <clears throat> że po prostu, że w tym i w tym momencie, w takiej sytuacji się źle zachować, bo coś powie, że to musi krzyżować. Czy wiele innych rzeczy. Mamy bardzo wiele różnych takich ułomności w sobie. Na przykład ja wiem też po sobie czasami, że człowiek coś robi i coś nawet powie sam z siebie, chociażby dzisiaj nie, to nie było zamierzone, to nie było celowe, ale no coś wyszło, no śpioch, no nie obraźliwe, ale jednak pytanie, czy Chrystus by tak powiedział? No na pewno nie. U Niego każde słowo było wyważone. U Niego każde słowo miało trafić w same sedno, w sam centrum, w sam środek, po prostu w taki sposób, że te słowo naprawdę, nawet kiedy czytamy, badamy te przypowieści, które on tam pisał, to te słowo naprawdę wszystko jest tak doskonale skonsolidowane ze wszystkim, że to nie... Wiecie, my możemy sobie coś napisać, jakiś fajny list, jakieś fajne opracowanie, jakiś fajny opis, czegokolwiek. Ale zawsze potem jak przeczytam drugi raz, aha, można to zweryfikować, to usunąć, to zmienić, prawda, będziemy to zmieniać. A kiedy Słowo Boże czytamy, nie ma czegoś takiego. Tam jest wszystko tak wyważone, jest wszystko tak precyzyjne, jest wszystko tak doskonale napisane, że jak się pojawia jakiś tekst, który nawet czasami nie pasuje w jakimś kontekście wypowiedzi, to on ma swój cel. Naprawdę, powiem wam szczerze, że dla mnie po prostu ja sobie nie wyobrażam.
wyboru po prostu w ogóle teraz już na tym etapie, w którym jestem, inaczej żyć, inaczej po prostu, no nie trzeba tak bardzo, nie, po prostu ja wiem, że jakbym teraz po prostu podjął inną decyzję, to już po prostu sam siebie po prostu gubię w tym momencie. Dlatego moim takim pragnieniem, takie naprawdę jest trudno, jeżeli mnie pośle w ciężkie doświadczenie, no będę wołał, może mnie nawet w poście, w płaczu, nie wiem, no nie wyobrażam sobie sytuacji, że się sprzeciwię Jego woli po prostu. Nie wątpię, że w wielu sytuacjach będzie mi ciężko albo nawet bardzo ciężko. Nie wykluczam sytuacji, że będę nawet w pewnych sytuacjach osamotniony, taki wyobcowany, w sensie, że nie będę miał tam kogoś w jakimś otoczeniu ludzi. No nie wiem, gdzie bym poszedł, nie wiem, gdzie będę mieszkał, wiele rzeczy jeszcze nie wiem generalnie, ale wiem jedno, że w moim sercu jest naprawdę gorące pragnienie czynienia Jego woli, naprawdę. I wiem, że jak On coś przygotował do mnie, jakieś doświadczenia, jakieś próby, cokolwiek, to zawsze jest zapłata tutaj. To już nie chodzi o tą zapłatę wieczną, którą będziemy mieli życie wieczne z Nim na wieczność, w radości, w szczęściu, pokoju, ale chodzi o to, że nawet jeżeli On daje nam pewne doświadczenie ciężkie na tej ziemi, to nigdy nie będziemy kuszeni ani doświadczeni ponad nasze siły, bo da nam wyjście z tej sytuacji, będziemy je mogli znieść. Właśnie taki jest Pan Jezus we wszystkim. Tak samo Pan Jezus, kiedy żył na ziemi, ja widzę naprawdę doskonały przykład we wszystkim. Nie chcę tutaj innych wątków wplatać, żeby tak właśnie tak staram się teraz właśnie, jak się wypowiadam, to wypowiadać się w jakimś takim konkretnym temacie, żeby tam no dokładnie nie mieszać, ale mówię, dla mnie po prostu, dla mnie najważniejsze to pełnić wolę Bożą, być w Jego woli, służyć Jemu tak, jak On mnie widzi w danym momencie, w danej chwili, na danym etapie mojego wzrostu duchowego.
Nie mieszać.
Ja wiem, że wiele mi jeszcze nie brakuje, nie dostaję. Chciałbym być tak jak On, żyć tak jak On, że słyszę w sercu idź i wiem, że to jest wola Boża na 100%. Idę i czynię Jego wolę. Dla mnie to jest priorytet, to jest dla mnie najważniejsza rzecz w moim życiu. Ale wiem, zanim się człowiek też nauczy słuchać tego głosu, tej woli, no to my musimy naprawdę, nie tylko poprzez Słowo Boże, ale naprawdę i ja myślę, że i posty tutaj też pomagają, pewna motywacja. Panie, pragnę, odkładam pewne rzeczy, które są czasami pomocne, które są czasami wartościowe w moim życiu, tak samo jak ten Damian. Mi się z Dawidem powiem tym. Damian właśnie, on był w więzieniu, on pisał te, no, on był w więzieniu, pisał te listy. Pan Jezus, kiedy był poddawany próbie, znaczy na tym pokuszeniu, on dlaczego poszedł w miejsce ustronne? Mam jedną rzecz, on po prostu chciał się odseparować totalnie od świata, by naprawdę jeszcze bardziej się zbliżyć. Co prawda był bardzo blisko Ojca, ale jeszcze bardziej się zbliżyć do Ojca. I to było bardzo ważne. On musiał się przygotować do tej służby, kiedy wszedł w wody chrztu i to był początek jego służby, prawda? Tak samo my również musimy właśnie się tak przygotować do tej służby, oddając Mu całe serce, całe życie, wolę. My to wiemy, ale naprawdę czasami w naszej naturze jest coś takiego, może nie trzeba aż tak bardzo, albo jutro to zrobię, nie? Nie, co możesz zrobić jutro, zrób dzisiaj, bo nie wiesz, czy to jutro będzie.
Dlatego naprawdę w moim sercu jest naprawdę czynić Jego wolę, służyć Mu naprawdę, żyć dla Niego i ja nie wyobrażam sobie. Chodzę po ludziach, głoszę i tak dalej, nie wiem, jakie doświadczenia mnie spotkałem, nie wiem, kto mi wyjdzie, jak mnie potraktuje, przeróżnych ludzi spotykam, przeróżne doświadczenia, opinie różne, ale nie wiem, ale wiem, że Chrystus jest ze mną. Ja się powiem wam szczerze, naprawdę nie obawiam tak może ludzi, co Słowo Boże mówi, nie bójcie się ludzi, którzy mogą zabić ciało, ale duszy nie mogą zabić. Bójcie się tego, który może ciało i duszę na wieki wieków zniszczyć. Naprawdę, takie moje marzenie jest, żeby naprawdę nie tylko ja, ale i wszyscy byśmy naprawdę się budowali, byśmy naprawdę poznawali Jego wolę, nasze serca duchowe, oczywiście nie te fizyczne, uszy duchowe i te oczy duchowe były tak otwarte i tak czuły na działanie Ducha Świętego, że jesteśmy gdziekolwiek, Bóg mówi idź, czuję, idę i wiem, że to jest Jego głos. Abraham, idź złóż ofiarę. No on wiedział, że to jest głos Boży, ale nie rozumiał tego, poszedł. Tak samo my byśmy byli po prostu na tyle otwarci na działanie Ducha i znali ten głos, bo to jest bardzo ważne, bo bardzo wiele głosów słyszymy. Znać ten głos. Dlatego naprawdę chwała Bogu, uczmy się tego, wołajmy, żeby Bóg naprawdę dał na te oczy, uszy i serce duchowe, byśmy naprawdę mogli w każdej chwili rozróżnić, że to mówi Pan i to jest wszystko zgodnie z Jego wolą. Amen.